Hej, dzisiaj pokażę Ci moją poranną, a może i codzienną rutynę z Lulu. Lulu sobie siedzi w klatce. Zaraz będę sprzątać, żeby mi nie przeszkadzał.
I got summer on my mind. Nowhere else, no Lord, take me downtown. Oh, to you. People show me love, but I can't take it. What I said was true, real pain, can't fake it. Still they wanna be with me, still they wanna leave with me, still they wanna feel like me, still I can't believe it's me. Time you spend on me, I spend mine on being free. On a flight to N Y C, I see you and you see me.
Okej. <clears throat> Już jest pozamiatane. Więc wypuszczam Lulu i zaczynam ogarniać klatkę. Lulu był zamknięty na noc, gdyż nie było mnie w domu, a zamykam go właśnie jak nie ma mnie w domu, czyli jak jestem w szkole. Normalnie śpi ze mną. Więc wyciągam sobie poidło. Ja nie będę nic z nim robić, gdyż przed chwilą dosłownie nalewałam mu świeżej wody, ale przy okazji nagrałam, jak wyczyścić poidło. Tego nigdy nie odpinam, bo jest przywiązane. Lulu się bawi, a ja wyciągam miskę. Jak mówiłam w poprzednim filmie, jest podpisana. I postaram się ogarnąć mu tutaj. Nie wiem, czy uda mi się nagrać, gdyż boję się, że zrzuci mi aparat. Może po prostu będę robić zdjęcia, co robię.
Teraz nasypię mu ziół. Chyba próbuję się sam obsłużyć. Okej. <clears throat> Okej, klatka jest już posprzątana. Ma już ziółka. Teraz sam się obsługuje. Bo wypadło jak nakładałam. On już tu sam posprząta, jak widać. Teraz trzeba mu zrobić śniadanie. Lulu! Co ty most robisz? Co ty zrobiłeś? Jak ja teraz mam przejść? Co to jest? Jemy? Chodź. Padł mi aparat. Bardzo nieładnie. A Lulu sobie je śniadanko.
Okej, to było na tyle. Ja teraz pewnie włączę sobie telewizor, zrobię śniadanie sobie, zjem i pobawię się trochę z Lulu. Pokój jest już ogarnięty, tak w miarę. Muszę jeszcze wsadzić piłkę do klatki. Tą. Lulu pewnie zaraz się położy, bo jak wiadomo, króliki to są zwierzęta nocne. W nocy szaleją. Więc Lulu smacznego, a ja się z wami żegnam. Lulu, pożegnaj się.